Instalacja programu V-Ray dla SketchUp jest naprawdę prosta. Postaram się przejść przez ten proces razem z Tobą, zaczynając od pobrania pliku instalacyjnego, na dodaniu licencji demo lub komercyjnej kończąc. Żeby móc zainstalować V-Raya, potrzebujesz plik instalacyjny. Najlepiej jest go pobrać bezpośrednio ze strony producenta, to jest firmy chaos.com. W tym celu przejdź na wspomnianą stronę, wpisując jako adres chaos.com i w prawym górnym narożniku kliknij w przycisk Sign In. Musisz teraz zalogować się do konta, które być może posiadasz, bo zakupiłeś licencję, lub jeżeli go nie posiadasz, bo chcesz sprawdzić, jak działa program, chcesz go zainstalować w wersji demo, stwórz takie konto. W tym celu kliknij w przycisk Create Account, wpisz adres mailowy, na który licencja ma być przypisana oraz hasło, które musi się składać z dużych, małych liter, musi mieć przynajmniej jedną cyfrę, jeden znak specjalny i nie może być krótsze niż 12 znaków. Uzupełniam więc dane. Klikam w przycisk Continue i wpisuję pozostałe informacje jak imię, nazwisko i klikam w przycisk Create Account. Teraz na adres mailowy, który podałem przy rejestracji, zostaje wysłany link aktywujący konto. Przejdź więc do swojej poczty mailowej, odnajdź maila od firmy Chaos i kliknij w dostępny w nim link aktywujący konto. Mamy informację, że konto jest aktywne, pozostaje więc się do niego zalogować. Klikam więc w przycisk Sign In i wpisuję dane do konta, takie jak adres e-mail oraz podane przed momentem hasło. Ponownie klikam w Sign In i w tym momencie jesteśmy zalogowani. Żeby pobrać plik instalacyjny, klikamy na ikonę awatara zlokalizowaną w prawym górnym narożniku i klikamy w przycisk My Products. Zostajemy przeniesieni do panelu klienta, w którym przechodzimy do pozycji Download i ponieważ zalogowałem się na konto, na którym nie mam jeszcze zakupionej żadnej licencji, to pliki instalacyjne znajdę w pozycji All Products. Klikam więc u góry w All Products i w pluginach wybieram teraz V-Raya dla SketchUpa.
Wybieram wersję SketchUpa, do której potrzebuję V-Raya. W moim przypadku będzie to wersja 2024 i klikam w przycisk Download. Wybieram lokalizację, do której chcę, żeby plik instalacyjny się zapisał i klikam w przycisk Zapisz. W tym momencie instalator się pobiera, więc musimy chwilę poczekać. Zajmie to kilka, kilkanaście sekund. Wszystko zależy od połączenia internetowego, bo plik trochę waży, waży ponad 1 GB. Plik się pobrał, odnajduję go na dysku twardym i uruchamiam. Teraz system pyta mnie, czy chcę zezwolić aplikacji na tak naprawdę jej uruchomienie. Wybieram tak. I teraz w oknie V-Raya akceptuję wymagane zgody, klikam w przycisk Continue, wybieram wersję SketchUpa, do której chcę doinstalować V-Raya. W moim przypadku będzie to SketchUp 2024. Klikam w przycisk Install i w tym momencie odbywa się proces właściwej instalacji. Po jego zakończeniu dostajemy informację, że V-Ray dla SketchUpa jest gotowy. Możemy w tym miejscu zaznaczyć możliwość wysyłania naszych danych dotyczących ewentualnych błędów, stabilności programu. Więc jeżeli chcesz takimi danymi dzielić się z producentem, zaznacz dane opcje. Ja ich nie zaznaczam, klikam w przycisk Done. V-Ray jest zainstalowany, natomiast potrzebuje licencję. Po zainstalowaniu V-Raya z automatu otworzy się przeglądarka internetowa, otworzy się strona serwera licencji, a także zostaniesz od razu zalogowany. Jeżeli tak się nie stało, ani strona serwera licencji się nie otworzyła, ani opcja logowania, to otwórz stronę serwera licencji manualnie, wpisując jako adres strony localhost:30304 i tam zaloguj się, klikając w Online Licensing, Sign In. Wpisz adres mailowy oraz hasło powiązane z kontem Chaos i kliknij w przycisk Sign In. Kartę logowania możemy zamknąć. Wracamy na główną stronę serwera licencji i gdybyśmy byli zalogowani na konto, na które licencja została już zakupiona, to tą licencję byśmy tutaj widzieli. Ja natomiast założyłem konto z myślą o tym, że chcę na nim wygenerować sobie licencję demo i sprawdzić, jak działa V-Ray. No to musimy taką licencję demo aktywować. W tym celu musimy ponownie wejść na stronę producenta, czyli stronę chaos.com. Tam jesteśmy już zalogowani, więc najeżdżamy na pozycję Architecture i wybieramy V-Ray. Następnie na głównym banerze klikamy w przycisk Try Free Start Your Trial i ponownie Start Your Trial. Następnie musimy podać numer telefonu, na który otrzymamy kod weryfikacyjny. Klikamy w przycisk Get Verification Code i wpisujemy otrzymany sześciocyfrowy numer. Następnie klikamy w przycisk Verify Account. Konto zostało zweryfikowane i zdaniem V-Raya jesteśmy już o krok przed uruchomieniem wersji demo. Wybieramy teraz, co nas dokładnie interesuje, więc nas interesuje V-Ray, interesuje nas V-Ray pod SketchUpa. Klikamy w przycisk Continue. Wybieramy teraz typ klienta, z jakim się identyfikujemy, więc ja wybieram opcję Individual. Wybieram teraz branżę, w moim przypadku będzie to architektura. Wybieram swoją rolę, architekt i opcjonalnie mógłbym ponownie podać numer telefonu, nie potrzebuję tego. Klikam w przycisk Start Your Free Trial. Licencja trial została aktywowana na naszym koncie. Możemy teraz wrócić do naszej strony serwera licencji, czyli localhost 30304. Odświeżmy ją i powinniśmy zobaczyć wszystkie dostępne licencje w ramach naszej licencji trial. Wszystko wygląda poprawnie. Pozostaje sprawdzić, czy V-Ray działa. W tym celu uruchamiam SketchUpa. Po jego uruchomieniu powinny być widoczne paski narzędzi programu V-Ray. I teraz, żeby się upewnić, czy wszystko działa poprawnie, klikamy w pierwszą główną ikonę V-Raya o nazwie Asset Editor. Po kliknięciu V-Ray odpytuje serwer licencji, sprawdza, czy mamy dostępną licencję i jeżeli taka się znajduje, to aplikacja V-Ray się uruchamia. Program V-Ray jest zainstalowany i działa. Pora poznać jego obsługę. Zapraszam Cię do kolejnych lekcji z naszego kursu, który w całości został poświęcony tworzeniu fotorealistycznych wizualizacji. Cały kurs to ponad 10 godzin nagrań, w trakcie których nauczę Cię obsługi programu, metodyki pracy, ustawiania świateł czy tworzenia fotorealistycznych materiałów, a nawet postprodukcji. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.